Przerwa przymusowo skrócona. Widzę, że, że jeszcze Państwo konsumujecie. Także dajmy, dajmy sekundę. Ale ja zacznę już w takim razie od przedstawienia się. Już tutaj padło moje imię, nazwisko. Ja medycynę kończyłem warszawską jeszcze w zeszłym wieku, ale tak jak tutaj poprzednik, jeden z poprzedników powiedział, też jestem głęboko wierzący, ale nie praktykujący aktualnie. Natomiast praktykuję jako prezes zarządu, wspólnik w firmie BioMedAqua. BioMedAqua jest producentem substancji, o której Państwu powiem, a w zasadzie dzisiaj o niej za dużo jako o samej substancji mówić nie będę, bo do tego zachęcam, żebyśmy się umówili na spotkanie z właściwymi osobami, które w Państwa placówkach odpowiadają za dział higieny, zakażenia szpitalne. Natomiast ja dzisiaj chciałbym nakreślić skalę i pomysł na to, po co nam tego rodzaju technologia, do czego może być przydatna, a w zasadzie dwie technologie, bo i kwas podchlorawy, i jeszcze U V dwieście dwadzieścia dwa brzmi jak kryptonim wojskowy, ale to wynika z fizyki i długości fali. Ze mną jest, jak Państwo widzicie, jeszcze na nagłówku pan Ireneusz Reszel, firma Medline. On odpowiada w firmie Medline za dywizję Deconline, czyli za dezynfekcję szeroko pojętą i różnego rodzaju systemy izolacji pacjenta i tak dalej, i tak dalej. Szanowni Państwo, a gdyby, a gdyby codziennie spadały, tak jak niedawno Air India, dwa samoloty, dzień po dniu, tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu, przez cały rok. To co by się wydarzyło? Czy zamknięte zostałyby lotniska, wziąłby na urząd jakiś nadzoru lotnictwa na dywanik producentów samolotów, kontrolerów lotów? No zapewne tak. A to jest, słuchajcie, sytuacja przeliczona z danych, bo oczywiście największą słabością jest kwestia pozyskiwania danych na temat zakażeń, ale to są dane ze Stanów Zjednoczonych. To są realia, to jest rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Metodyka, dlaczego tak doszliśmy, dochodzimy do tego wyliczenia, jest tym drobnym drukiem. Nie będę Państwa zanudzał, ale dwa punkty, średnio siedem procent hospitalizowanych nabawia się infekcji w związku z hospitalizacją. Rocznie umiera dwieście czterdzieści pięć tysięcy w Stanach Zjednoczonych, no to podzielmy to na trzysta sześćdziesiąt pięć, mamy dwa samoloty.
No dobrze, nasze rozwiązanie, bo my tu mówimy o rozwiązaniu, a nie o substancji. Ja nie będę Państwu opowiadał zakresu biochemicznego, jak powstaje kwas podchlorawy w naszym organizmie, bo uwaga, wszyscy go mamy we krwi, dlatego że szlakiem mieloperoksydazy jest wytwarzany przez każdy granulocyt naszego ciała. Nie będę też mówił o fizyce optycznej, o tym, jak się rozkładają długości fal, jak powstaje to widmo U V dwieście dwadzieścia dwa, tylko właśnie o zjawiskach, które mamy, z którymi mamy do czynienia. Te czerwono-różowe piramidy, w zasadzie różowe piramidy tutaj na tym telewizorze, to realne ilości zgonów. Pamiętacie Państwo, tam było dwieście czterdzieści pięć tysięcy, to był dwa tysiące dwudziesty drugi. Tu jest inne źródło danych, bo tutaj mamy raport O N Z. Tam było W H O, ale rok po roku jakby wzrost. Dlaczego? Bo mamy lekooporność. Ona nie puka do naszych drzwi, ona jest w naszych szpitalach i Państwo to wiecie. W tym gronie, jak siedzimy, gdzie kolejny wykład dotyka kosztów leczenia, czy stałych, czy tych zmiennych, z którymi możemy spróbować coś zrobić, lekooporność wydaje się być największym zagrożeniem. Zresztą takie są predylekcje, że będzie to największe zagrożenie w ogóle epidemiologiczne na świecie, jeżeli chodzi o umieralność. Nie wojny. Nas będą wykańczać drobnoustroje, na które nie mamy leków. Nie ma w tej chwili... Słucham? Albo jedno i drugie, ale niektórzy mówią, stawiają bardziej na bakterie, które głupie nie są. Naprawdę potrafią się ze sobą komunikować, przekazywać sobie geny odporności i tak dalej. Niebieskie kolory to śmiertelność na dziesięć tysięcy populacji. No dobrze, ale słuchajcie Państwo, no koszty, znowu dużo o kosztach, ja się bardzo cieszę, słuchałem z wypiekami na twarzy poprzednika, który takie jeszcze tak genialne symulacje pokazywał, te latające kulki G D P, no rewelacja. Natomiast to jest słabość. Każdy liczy koszty zakażeń w swojej placówce samodzielnie, raportuje je albo bardzo rzetelnie, albo tak trochę puszczając oko. E, najwięcej chyba koder musi się namęczyć, żeby potem rozliczyć te koszty. Natomiast zwróćcie Państwo uwagę, jeden czynnik jest stały, procent tych hospitalizacji, no gdzieś lądujemy w okolicach tych siedmiu procent, tego nie unikniemy. Znaczy możemy próbować, możemy próbować i po to jest ta technologia, o której ja będę mówił. Mamy dane z polskiego podwórka. Odsyłam Państwa, ten raport i ten artykuł został opublikowany w Forum Zakażeń. I to jest przykład, skoro jest publiczny, to mogę powiedzieć, sto dwadzieścia łóżek, szpital Bonifratrów w Łodzi, autorstwa Artykuł pani Marii Ciuruś, to są jej dane. Ja ją namówiłem, ubłagałem, żeby ona odchodząc na emeryturę nie zamknęła tej szuflady, tylko napisała ten artykuł i pokazała, jak ona to zbiera. Ja nie wiem, czy to jest możliwe, żeby ten sposób zaimplementować w każdej placówce, bo on był bardzo mozolny, bardzo dokładny, ale to są realne koszty. Zwróćcie Państwo uwagę, w szczycie kowida to było siedem i cztery miliona, ale tam były zakupy jakichś izolatorów, ścianek i tak dalej, ale realnie rok po roku to jest pięć milionów złotych. To jest taki koszt. To są koszty pośrednie i bezpośrednie. No oczywiście bezpośrednie, no przecież jak nam pacjent zachoruje, no to musimy go leczyć. No to go leczymy. Każdy z Państwa może znaleźć w swojej historii przetargowej, ile płaci za poszczególne z tych leków, ale to są te rzędy wielkości. No, o kosztach dużo było. Zwracam uwagę, że ta lekooporność, która, która jest realnym problemem, wikła takie koszty. No i dlaczego zamgławianie? Dlaczego ta metoda i dlaczego kwas podchlorawy w tej metodzie zamgławiania? Tak naprawdę to bardzo ważne jest podkreślenie tego, że my tą metodą niczego nie zastępujemy. My dokładamy kolejny plaster sera na ten system procedur, tylko w innym miejscu ma dziury. Ten, to zamgławianie jest jakby ostatnim etapem i domknięciem całej procedury czyszczenia, dezynfekcji spryskaniem, przecieraniem, a na koniec próbujemy domknąć ten cały, cały proces właśnie poprzez dezynfekcję zamgławianiem. No ale dwa zdania, to już powiedziałem wcześniej, wszystkie granulocyty. Wszystkie granulocyty mamy, wszyscy we krwi kwas podchlorowy. Na co to implikuje? To, że nie mamy w tej substancji żadnej żadnego ostrzeżenia z kategorii C L P. Nie znajdziecie tam Państwo wykrzyknika, nie znajdziecie tam martwej ryby z uschniętego drzewa, bo nie szkodzimy ani na środowisko, ani człowiekowi. Skuteczność naprawdę wysoce potwierdzona. Korzystny cenowo, to bardzo ważny aspekt w kontekście kosztów. A na koniec dwa zakazane słowa, bio i bezpieczny. Produkt biobójczy jest zakazany, nie wolno tak mówić o produkcie biobójczym, że jest bezpieczny, więc tutaj z kolegą Irkiem wymyśliliśmy taką licencję poetykę, poetykę nie jest niebezpieczny. I e, słuchajcie, e, to e, wyciąg z, i porównanie do innych technologii. E, Kwas podchlorowy rzeczywiście tych piktogramów nie posiada. No ale skoro, skoro mamy go we krwi, skoro jest prostym, nieswoistym mechanizmem immunologicznym, to ja zwrócę Państwa uwagę na, tą, na ten ostatni prostokąt. No to ja postawiłem taką tezę, że będzie można oddychać tym środkiem w trakcie procesu dezynfekcji. No, niektórzy, łącznie z panią profesor Trafny z Wojskowej Akademii Technicznej, która prowadziła badania genocytotoksyczności, patrzyła z przekoszoną głową, ale no jak to? No ale żeby dotrzeć do tego, do tego ostatniego punktu, musieliśmy oczywiście wykonać, uwaga, bardzo istotna sprawa, badanie zgodnie z normą, która bardzo precyzyjnie opisuje tą metodę dezynfekcji, normą siedemnaście dwieście siedemdziesiąt dwa, która obowiązuje, jest jedyną obowiązującą w kraju i regulującą te technologie dotyczące zamgławiania. Zrobiliśmy badanie na wpływu na materiały, bo ja od razu dostałem zapytanie, super, wszystko będzie zdezynfekowane, rewelacja, ale połowa sprzętu padnie. Tu z panem dyrektorem Szabelskim mieliśmy taką rozmowę, jak pierwszy raz się spotkaliśmy i padła, padło takie zastanowienie na temat kosztów polis odnawialnych co rok. Czy mamy szkodowość, czy nie mamy? No, nikt tego tak dokładnie nie liczy, ale jak przychodzi polisa i jest zwyżka opłaty, to znaczy, że mamy. Więc przebadaliśmy to również, jeżeli chodzi o zgodność materiałową. Potem było właśnie badanie na liniach trachealnych i fibroblastach ludzkich. Potem musieliśmy, jak to profesor Gil z Katedry Patofizjologii lapidarnie mówił, zachlorować szczury rasy Wistar, czyli model bardzo popularny. No a po to to robiliśmy, żeby móc przedłożyć z sukcesem wniosek do Komisji Bioetycznej i wykonać badanie kliniczne na zdrowych ochotnikach, gdzie endpointem jest bezpieczeństwo. My niczego nie leczymy kwasem, tylko sprawdzamy, czy on szkodzi. Raporty są dostępne. My ten projekt robimy wspólnie z Wojskową Akademią Techniczną, to jest bardzo ważne, bo robimy ten projekt dla sił zbrojnych. Siły zbrojne zażyczyły sobie takiego rozwiązania i zgodziły się na takie poszukiwania, żeby zrobić im mobilny system, do którego będą wchodzili żołnierze w pełnym wyposażeniu bez osłony dróg oddechowych i przechodzili proces dezynfekcji. W związku z tym duża część tych badań była osadzona w tym projekcie i jest nadal. To jest raport, widzicie Państwo tutaj mikrokomputer, taki prosty sterownik, jednordzeniowy procesor Raspberry Pi zero. On był w takiej postaci wkładany do komory i wielokrotnie zamgławiany. To jest ta odpowiedź na pytanie, a czy producenci sprzętu elektronicznego, medycznego wyrazili zgodę?
Wiecie Państwo, nie wyrazili, ale pokażę, bo o to się nawet nie staraliśmy, bo myśmy zrobili tego rodzaju badania. A tu jest już rozwiązanie i zakończony follow-up tych wizyt zdrowych ochotników. Jak widzicie Państwo, oni wchodzą do namiotu przygotowanego specjalnie przez, dla wojska i wychodzą z niego. Tu jest wejście też do pomieszczenia, w którym siedzieli całe sześćdziesiąt minut w pełnej dawce i wychodzili. Pełny nadzór C R O, monitoring badań klinicznych, bardzo skomplikowana sprawa, profesjonalna firma, która, która prowadziła ten projekt. To są nasze produkty, nie tylko zamgławianie, jak widzicie Państwo, jest spryskiwanie powierzchni, bo świetne właściwości kwas podchlorowy również ma tą metodą natryskową, szczególnie jeżeli chodzi o spory bakteryjne, bo wynik dziesięć minut w obszarze medycznym, zgodnie z tą normą siedemnaście sto dwadzieścia sześć, to jest bardzo dobry wynik. To jest wodny preparat, on nie odparowuje, on dostatecznie długo zostaje. Mamy też preparat, uwaga, ale nie dla chirurgów, nie polecam, bo chirurg nie będzie czekał, aż mu wyschną ręce, bo jest przyzwyczajony do innego działania środka. Natomiast w kontekście spor bakteryjnych to jest genialne rozwiązanie, jeżeli chodzi o dezynfekcję dłoni. Czy czas ma znaczenie? Już wiemy, że tak i zawsze to wiedzieliśmy. Czy stać nas na blokowanie sal na długo technologiami, które w tej chwili są na rynku? No to Państwo musicie odpowiedzieć na to pytanie. Moim zdaniem nie. Do sali zdezynfekowanej kwasem podchlorowym, B M A Septem, można wejść natychmiast po dokonaniu tego przejścia tego czasu kontaktu. No skuteczność jest oczywiście ważna. Jak Państwo wiecie, nadtlenek wodoru wyleciał swego czasu z opieki nad raną. Raz ze względu na słabą skuteczność, a tu macie Państwo też odpowiedź, dlaczego. No bo to, co powiedziałem, bakterie mądre są, potrafią się bronić nawet przed takim utleniaczem jak nadtlenek wodoru, wytwarzają katalazę. No ale też toksyczność tkanek. To jest coś, co niesie ze sobą nadtlenek wodoru. W związku z tym trzeba go powtarzać długo, dwukrotnie, stosować tą procedurę i w wyższych zdecydowanie stężeniach. My mamy system otwarty. My B M A Sept zarejestrowaliśmy jako produkt do stosowania z urządzeniami do zamgławiania. My nie domykamy systemu. My robimy raczej, e, raczej system otwarty niż domknięty, że musisz kupić od nas urządzenie. Nie. My rekomendujemy nasze urządzenia e, i to są urządzenia, e, jedno z nich możecie Państwo opukać, e, zobaczyć, jak wygląda. E, To jest jednodyszowe Z urządzenie do emisji właśnie B M A Septu. Drugie, dwudyszowe, dwa razy większa wydajność do większych kubatur. No a tutaj macie Państwo przykład jeszcze trzeciego urządzenia, czyli samojezdny robot dedykowany, ultradźwiękowy już tym razem, nie pneumatyczny. A tu takie trochę potwierdzenie tego, że ktoś przeczytał ten nasz wynik badań zgodności materiałowej. Jak Państwo rozpoznają, Da Vinci stoi i się zamgławia w tej atmosferze bloku operacyjnego. I ostatnie trzy slajdy dotyczące światła U V. Wszyscy pamiętamy fioletowe szyby po zamknięciu i wychodzeniu ze szpitala, szczególnie w jesieni, zimą. To pięknie wyglądało, ale było szkodliwe. Działało, no bo to jest fizyka. Natomiast mamy sytuację taką, że ten postęp również dokonał się w tym obszarze dezynfekcji. Mamy wyekstrahowany zakres bezpieczny, właśnie dwieście dwadzieścia nanometrów, który nie szkodzi nam, nie generuje ozonu dodatkowo, więc dla tkanek i dla człowieka jest bezpieczny. I jest jeszcze jedna ważna rzecz. Proszę się nie obawiać, to nie, nie zegar tykający, grożący jakimś wybuchem, ale ten czas biegnie. Jest dyrektywa, która nakazuje wycofanie lamp rtęciowych z obiegu. Wskazany jest rok dwa tysiące dwudziesty siódmy i to jest rzeczywistość, którą będą się musieli zmierzyć wszyscy producenci. To, co my mamy w ofercie, to jest inny rodzaj promiennika, który raz, że generuje ten bezpieczny długość fali, to dodatkowo wpisuje się w tą, w tą dyrektywę. A tak wygląda rozkład gęstości dawki powierzchniowej. To jest akurat bardzo duża sala chemioterapii dziennej w jednym ze szpitali, gdzie jest bardzo wysoki sufit, problem jak to zdezynfekować bardzo duży. Tu fizykę i obliczenia dajemy do Państwa dyspozycji. Jesteśmy w stanie dojechać, zrobić taki konkretny projekt i pokazać, jak w obecności pacjenta móc dołożyć kolejny plaster sera do tego systemu i całego procedury uszczelniania bezpieczeństwa epidemiologicznego. Bezpieczeństwo biologiczne, krótki czas dezynfekcji. No nie blokujemy Wam pracy szpitali, to jest bardzo ważne, bo te sześćdziesiąt minut to jest akceptowalny czas. Koszty, ale te koszty, pamiętacie Państwo, cenę, w zasadzie koszt jednego kursu antybiotykiem trzeciego rzutu, o taką stawkę gramy. My nie mówimy o cenie butelki jednego płynu, a drugiego, tylko dotykamy naprawdę dużych pieniędzy, bo mówimy o tym, że skoro będziemy mieli to tak bezpieczne i dla sprzętu, i dla ludzi, to możemy zacząć to używać nie tylko interwencyjnie. I powiem tak, szpital w Lesznie, szpital Bonifratrów w Łodzi, który był pierwszy, który przeszedł na tą technologię, Stosuje coraz więcej tych technologii. Już rutynowo w zasadzie na zamknięcie pracy bloku operacyjnego wykonywana jest ta dezynfekcja już nie raz na tydzień. I naprawdę proszę nam wierzyć, no nie wiem, niektórzy mówią, że trochę wyglądamy jak kurek z Kamińskim, jeździmy i przekonujemy klientów. I, i jeszcze ktoś mi mówi, że mam dobry radiowy głos, więc to pewnie dlatego. Nie, słuchajcie, oni zaczynają widzieć, jak to działa, jak nie dezorganizuje pracy i jakie są efekty. Leszno robiło, pobierało wymazy, pobierało próbki powietrza i tak dalej, i tak dalej. To po prostu działa. Zapraszamy do kontaktu. Tak jak powiedziałem, nie było szczegółów zbyt mocno wchodzących w temat, ale te szczegóły jesteśmy w stanie umówić z Państwem na wizytach, do których serdecznie zapraszamy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo ważny, istotny temat. Ja zachęcam do pytań. Już.